Zaryzykujesz dla mnie życiem? Tak jak ja dla ciebie.
Czy potrafisz być ostatnim z nas? Gra The Last of Us. Tylko na PlayStation 3.
The Last of Us, czyli seria, której społeczności gamingowej raczej nie trzeba przedstawiać. Nie głupie byłoby stwierdzenie, że jest to jedna z najlepszych gier w tematyce postapokaliptycznej ostatniej dekady. Pierwszą część, która była swoją drogą nominowana do nagrody gry roku, dostaliśmy w 2013 i już wtedy skradła ona serca milionom fanów na całym świecie. Nie musieliśmy też długo czekać na informacje związane z jej kontynuacją, ponieważ 3 lata później na wydarzeniu PlayStation Experience 2016 doczekaliśmy się pierwszej oficjalnej zapowiedzi drugiej odsłony przygód Ellie i Joela, a reakcja fanów na zwiastun sama pokazuje, jak bardzo była ona wyczekiwana. Z czasem doczekaliśmy się również serialu na podstawie gry, którego drugi sezon obecnie jest na etapie tworzenia scenariusza, oraz totalnego remake'u pierwszej części gry pod konsolę PlayStation 5. W drodze również mamy The Last of Us Factions, czyli fabularną grę multiplayer osadzoną w uniwersum The Last of Us, którą pierwotnie mieliśmy dostać jeszcze w tym roku, ale okazało się, że studio będzie na nią potrzebować więcej czasu niż pierwotnie zakładano i na razie data premiery stoi pod znakiem zapytania. Tak jednak dzisiejszy odcinek nie jest o owej grze czy serialu, ponieważ dzisiaj odpowiemy sobie na już długo zadawane przez fanów na całym świecie pytanie, a dokładniej mówiąc, czy powstanie The Last of Us Part 3? Jeżeli tak samo jak ja chcielibyście poznać odpowiedź na to pytanie, to rozsiądźcie się wygodnie i już bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Cofnijmy się trochę wstecz. Kilka dni po premierze The Last of Us Part 2, a dokładniej mówiąc 25 czerwca 2020 roku, Neil Druckmann i Halley Gross, czyli scenarzyści drugiej części gry, udzielili wywiadu dla IndieWire, gdzie byli pytani o różne rzeczy związane z grą, które nurtowały fanów. Po kilku pytaniach na temat rozwiązań fabularnych przyszedł i czas na nieuniknione pytanie, co z The Last of Us 3? W tej sprawie głos zabrał sam Neil Druckmann, czyli zarówno scenarzysta obydwu części gry, jak i dyrektor kreatywny Naughty Dog, czyli studia odpowiedzialnego za The Last of Us, czy inne serie, które możecie kojarzyć, takie jak Uncharted czy Crash Bandicoot. W odpowiedzi na pytanie stwierdził, że przy okazji pierwszej części nie było żadnych oczekiwań i mogliśmy pozwolić sobie na wszystko, ale potem, kiedy rozwinęliśmy już postacie, tematykę i procesy, poczuliśmy, że aby usprawiedliwić powstanie drugiej części, musimy stworzyć coś, co nie byłoby dla fanów komfortowe, ale pasowałoby do emocjonalnego rdzenia pierwszej odsłony. Bez tego powstanie trzeciej części nie miałoby sensu. Podkreślił również, że wiemy już bardzo dużo o świecie The Last of Us, dlatego Naughty Dog musiałoby się postarać, aby stworzyć coś, co ma tak samo silny wpływ emocjonalny na odbiorcę jak poprzednie gry. Niecały rok później, w kwietniu 2021 roku, na podcaście u Script Apart dowiedzieliśmy się od Druckmanna, że wraz z Halley Gross zakończyli już pracę nad fabułą The Last of Us Part 3, jednak Druckmann podkreślił, że jest to tylko ogólny zarys historii, a sama gra na ten moment nie powstaje, tak też ma nadzieję, że ujrzy ona kiedyś światło dzienne. I tak naprawdę od tamtej pory nie usłyszeliśmy nic, co mogłoby być związane z trzecią częścią The Last of Us, jednakże 14 grudnia zeszłego roku pojawiło się na Twitterze, czy, <clears throat> przepraszam, Xie, coś, co przyciągnęło uwagę ludu. Bowiem tego dnia na profilu użytkownika AnonViewer pojawił się pewien wpis, w którym to mówił on, jakoby następną grą, nad którą pracuje Druckmann, było The Last of Us Part 3, a w dodatku Naughty Dog na tamten moment miałoby nad nią już aktywnie pracować. Jak też jednak idzie się domyślić, wiele osób wątpiło w autentyczność tych słów, co jest słusznym podejściem, biorąc pod uwagę to, że nie jest to oficjalne źródło, tak jednak Anon Viewer odniósł się do kwestii swojej autentyczności w odpowiedzi pod owym tweetem. Widziałem dużo komentarzy typu, czy powinniśmy ufać tej osobie? Od osób, które są nowe na moim profilu, więc oto kilka przykładowych rzeczy powiązanych ze światem gier, które wyciekły ode mnie. Wspomina on tu o takich rzeczach jak chociażby to, że ujawnił wiele detali związanych z serialem aktorskim The Last of Us, które się potwierdziły, jak na przykład to, że Ashley Johnson, czyli aktorka głosowa Ellie w oryginalnej wersji językowej, w serialu zagra matkę Ellie, czyli Annę. Czy też to, że był on pierwszą osobą, która wspomniała o powstawaniu gry Crash Bandicoot 4. Dodał również, że nie specjalizuje się on w branży gier, ale zna kilka ciekawych osób. I mimo że są to dla nas bardzo optymistyczne informacje, należy jednak pamiętać, że wszystkie tego typu przecieki od różnych leakerów należy brać z dystansem, ponieważ mimo faktu, że kilka rzeczy od nich mogło się potwierdzić, tak dalej są to nieoficjalne źródła. Od publikacji tweeta nie minął nawet miesiąc, a już w styczniu tego roku otrzymaliśmy garść nowych informacji. Neil Druckmann 4 stycznia udzielił wywiadu dla The Hollywood Reporter na temat zbliżającej się serialowej adaptacji The Last of Us. Tak jednak i tutaj absolutnie nie mogło się obejść bez rzucenia pytania na temat trzeciej części gry. Tym razem Druckmann odpowiedział krótko, twierdząc, że za wcześnie jeszcze by mówić, czy trzecia część faktycznie powstanie, jednak powiedział on, że ten świat ma jeszcze dużo historii do opowiedzenia. Dodatkowo, kilka tygodni później, 25 stycznia w wywiadzie dla BuzzFeed, również odniósł się do The Last of Us Part 3, gdzie tym razem powiedział, że Naughty Dog jako studio jest bardzo uprzywilejowane faktem, że to właśnie Sony jest ich wydawcą. Ponieważ to, że na przykład The Last of Us Part 2 odniosło duży sukces, nie oznacza od razu presji ze strony Sony do stworzenia trzeciej części. I jest to zależne tylko i wyłącznie od studia, czy chcą robić kontynuację, czy nie. W załączeniu do tego powiedział, że jeżeli chodzi o powstanie trzeciej części, to tutaj sytuacja jest taka sama jak w przypadku części drugiej. Czyli, jeżeli uda im się wymyślić fascynującą historię z uniwersalnym przesłaniem, tak jak miało to miejsce w przypadku pierwszej i drugiej części gry, wtedy przedstawią ową historię. Jeżeli jednak nie dadzą rady niczego wymyślić, wtedy mogą zakończyć serię na części drugiej, która już sama miała mocne i satysfakcjonujące zakończenie. Jednakże jeżeli chodzi o pomysły, to wiemy, że jakieś już są, ponieważ na początku odcinka przytoczony był artykuł, w którym mowa jest o tym, że ogólny zarys historii jest już tak naprawdę gotowy. Dodatkowo Neil sam stwierdził, że w świecie The Last of Us jest jeszcze dużo historii do opowiedzenia, więc i w zarówno jego głowie, jak i innych osób współtworzących grę muszą już być jakieś pomysły na kontynuację, więc nawet jeżeli ten zarys, który już jest gotowy, finalnie uznaliby za niesatysfakcjonujący, to szczerze nie wydaje mi się, że nie daliby rady wymyślić kolejnego równie dobrego. I teraz mały przeskok do kolejnego miesiąca, czyli lutego, gdzie dowiedzieliśmy się o kolejnej bardzo ciekawej rzeczy. Albowiem 6 lutego portal The Leak doniósł, jakoby The Last of Us 3 było w procesie powstawania. Taką wiadomość podała podobno ta sama osoba, która przekazała portalowi The Leak informację na temat PlayStation 5 Slim, A poza samym faktem tego, że gra jest w procesie tworzenia, ich źródło twierdzi również, że The Last of Us Part 3 w Naughty Dog skategoryzowano jako grę na konsolę PlayStation 5 z myślą o PlayStation 6. I mimo że to z myślą o PlayStation 6 brzmi, jakby były to odległe czasy, to być może nie jest to wcale taki długi okres czasu, jak może się wydawać, a w dodatku może mieć to całkiem spory sens, zakładając, że ta informacja jest jakkolwiek rzetelna. Spójrzcie na to. Konsola PlayStation 3 wyszła 11 listopada 2006 roku, a The Last of Us 14 czerwca 2013 roku. Natomiast konsola PlayStation 4 wyszła 15 listopada 2013 roku, a The Last of Us Part 2 19 czerwca 2020 roku. Więc idzie zauważyć tu pewien schemat. Obie gry wychodziły zawsze pod koniec cyklu danej konsoli. Pierwsza część The Last of Us wyszła pod koniec cyklu PlayStation 3, a The Last of Us Part 2 pod koniec cyklu PlayStation 4. Dlatego też, gdyby podążać tym schematem, The Last of Us Part 3 moglibyśmy się spodziewać pod koniec cyklu PlayStation 5, czyli w 2027 roku. Dlatego zważając na to, że nowe generacje wychodzą średnio co 7 lat, czyli co prawda wychodzi na to, że czekalibyśmy jeszcze 4 lata, to tak naprawdę zleci to szybciej, niż może się wydawać, bo pamiętam to, jak szybko zleciały chociażby 4 lata od pierwszego zwiastuna drugiej części gry do jej premiery. Dlatego, że tak naprawdę o tym się przecież nie myśli cały czas. I prawdopodobnie po tym odcinku niektórzy tak samo będą o nim pamiętać dzień, tydzień, miesiąc, a potem zostanie im to gdzieś z tyłu głowy. Dlatego jak nie będzie się o tym cały czas myśleć, to i czas oczekiwania nie będzie się ciągnął. I ostatnie, jednak nie mniej ważne informacje to przecieki od dwóch znanych leakerów, czyli Daniela RPK, którego możecie kojarzyć głównie z przecieków filmowych, i Viewer Anona, o którym już wiecie z początku odcinka. Obaj panowie bowiem tego samego dnia, dokładnie 2 lipca, czyli stosunkowo nie tak dawno, postanowili podzielić się ze światem całkiem interesującymi informacjami na temat owej gry. Zaczynając od tego pierwszego. Daniel RPK na swoim Patronite dodał post związany z przeciekami, który miałby dotyczyć fabuły trzeciej części The Last of Us, a dokładniej nowych postaci. Napisał on, że część fabuły będzie opowiadała o grupie ocalałych, którzy przetrwali na obrzeżach postapokaliptycznego miasta i zamieszkują wiktoriański dom, który służy im jako baza. Grupa miałaby liczyć 5 osób, z czego na temat każdej mamy trochę informacji. Idąc po kolei, Lucas ma być z początku przyjazny, jednak z czasem ma okazać swoją ciemniejszą stronę oraz na jakimś etapie wejść w związek z młodszym członkiem grupy, prawdopodobnie Grace. Val jest kobietą, a zarazem przywódczynią grupy. Mason jest mężczyzną oraz byłym żołnierzem, który w momencie objęcia przez Val dowodzenia będzie musiał wybrać między lojalnością wobec Ezry, a reszty grupy. Ezra jest mężczyzną, który ma chcieć przyjąć rolę dowódcy od Val, a o Grace wiemy tylko tyle, że jest kobietą w wieku między 18 a 25 lat. Dużo osób zamartwiało się tym, że dostajemy tyle informacji o nowej grupie, a nie wiemy, co dalej z Ellie, Abby czy Lewem. Dlatego też przejdziemy teraz do tweeta Viewer Anona, ponieważ odniósł się on do tego jeszcze tego samego dnia. W jednym z dwóch swoich tweetów, z czego jednego nie wstawię tutaj, ponieważ został usunięty, stwierdził on, że gra jest jeszcze na wczesnym etapie powstawania i wszystkie szczegóły związane z fabułą wciąż są dopracowywane. Jednak zapewnia on, że słyszał, że rola Ellie w The Last of Us Part 3 jest co najmniej tak samo ważna jak w The Last of Us Part 2. Do tego dochodzi wpis, w którym Viewer Anon twierdzi, iż główne nagrania do trzeciej części The Last of Us mają mieć miejsce jeszcze w tym roku. Nie wiadomo, czy chodzi tu o nagrania głosowe czy motion capture, ale jakieś podobno mają się zacząć.
Dlatego też, podsumowując i odpowiadając na pytanie, czy The Last of Us Part 3 powstanie, odpowiedź brzmi najprawdopodobniej tak i składa się na to kilka konkretnych czynników. Jeżeli chodzi o sukces drugiej części, który mógłby się przyczynić do powstania części trzeciej, to z nim jest różnie, ponieważ z jednej strony gra pobiła rekordy sprzedaży w ciągu 3 dni od premiery oraz zdobyła tytuł gry roku 2020, co jest swoją drogą dużym wynagrodzeniem dla Naughty Dog za wysiłek, czas i pasję włożoną w stworzenie The Last of Us Part 2, a z drugiej strony spotkała ją ogromna fala krytyki w związku z jej fabułą i gra była zasypywana niskimi ocenami. Nie będę już tutaj tego szerzej opisywał, jednak na YouTube możecie znaleźć multum filmów, w których różni twórcy opowiadają o tym, jak słaby jest storytelling w The Last of Us 2, czy jaką to wtopą finansową gra była. Szybkie sprostowanie. W pewnym pozwie sądowym ujawniono, że budżet The Last of Us Part 2 wyniósł 220 milionów dolarów, a nie jak wcześniej mówiono 100 milionów. Jeśli do tego uwzględnić budżet przeznaczony na marketing, to gra kosztowała 320 milionów dolarów. Gra sprzedała się w liczbie 37 milionów egzemplarzy, więc w najlepszym przypadku zarobiła jedynie 200 milionów dolarów, pozostając na 120 milionowym minusie. Jednakże na pewno jest duża część fanów, w tym ja, którym historia się podobała i widzieli w niektórych rzeczach więcej głębi niż tylko głupie lub proste rozwiązanie. A w dodatku coś, z czym zgodzi się duża część osób, która grała w grę lub ją oglądała, czyli to, że jest ona zrobiona fenomenalnie. Zaczynając od niesamowicie dynamicznego gameplayu, dzięki któremu czasem czułem się, jakbym oglądał film, w którym mogę sterować postacią, kończąc na klimatycznym soundtracku i wspaniałej grafice, gdzie czasami widoki były tak piękne, że stałem w miejscu przez kilka minut i rozglądałem się dookoła, podziwiając obraz natury, jaki stworzyło Naughty Dog. Oczywiście plusów jest więcej, ale to już jest temat na inny film. Dodatkowo wiemy, że serial The Last of Us, który wyszedł w styczniu tego roku, odniósł całkiem spory sukces. Dowodem na to jest chociażby to, że pierwszy odcinek serialu w samej Ameryce w dniu premiery obejrzało 4,7 miliona osób, co było drugim największym debiutem na platformie HBO od 13 lat oraz sam serial uważany jest ogólnie za jedną z najlepszych adaptacji gier wideo, jakie kiedykolwiek powstały. I mimo że jak w przypadku każdego serialu opinie są podzielone, tak też nie można mu odebrać tego, że dzięki niemu fanbase franczyzy z pewnością się powiększył, co można powiedzieć chociażby po tym, że sprzedaż remake'u pierwszej części gry po premierze serialu znacznie wzrosła. Poza tym serial mógł też stanowić taki mały sprawdzian tego, jakie jest zainteresowanie uniwersum The Last of Us i również mogło to znacząco przechylić szalę tego, czy trzecia część gry powstanie, czy nie. A patrząc na wyniki serialu, wygląda na to, że idzie to w dobrą stronę. I na sam koniec pozostaje kwestia tego, co omawiane było w dzisiejszym odcinku, czyli wiemy, że jakiś zarys historii jest, chęci ze strony producentów raczej też są, ponieważ marka The Last of Us ma się bardzo dobrze, a leakerzy i różne źródła wręcz zapewniają, że gra The Last of Us 3 już powstaje i Naughty Dog aktywnie nad nią pracuje. Więc, no cóż, pozostaje nam czekać na dalszy rozwój sytuacji i liczyć, że dowiemy się jeszcze czegoś na ten temat w najbliższym czasie. Tak też to by było na tyle. Jeżeli wam się podobało i uważacie, że film trochę rozjaśnił wam widok na całą sytuację, możecie zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować kanał, ponieważ to bardzo motywuje do robienia większej ilości tego typu materiałów. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat, ponieważ jestem bardzo ciekaw, co na ten temat myślicie. Tymczasem to by było na tyle, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.